Nazywam się Aleksander Pitura i razem z żoną prowadzę pijalnię czekolady. Oprócz tego razem z jej kuzynem tworzymy drugi projekt, a z moim przyjacielem, który po 20 latach już można powiedzieć jest rodziną, tworzymy trzeci projekt. Przede wszystkim wydaje mi się, że to jest sprawa prawa, czyli największy problem firmom rodzinnym sprawiają zawiłości prawne, które mogą naprawdę spowodować dużo zamieszania, bo jeżeli wielkie koncerny mają swoje kancelarie, które robią za nich całą tą ciężką pracę, to małe firmy rodzinne często nie mają takich możliwości i gdzieś są pogrzebane pomiędzy gąszczem tych praw, regulacji i te regulacje często dobijają nawet najfajniejsze firmy. Staramy się na bieżąco śledzić wszystkie uwarunkowania prawne, które się zmieniają. Niestety w ostatnim czasie jest ich strasznie dużo, a ponieważ ja zazwyczaj nie mam na to czasu, więc do tych zadań jest oddelegowana w sumie żona. Dowiadujemy się o różnych rzeczach często przez przypadek. W momencie, kiedy nawet o czymś zapomniemy, to z pomocą przychodzą urzędnicy, którzy mają naprawdę bardzo fajne podejście i wydaje mi się, że taka praca właśnie ich u podstaw powoduje, że my jeszcze dzięki temu funkcjonujemy. Natomiast wchodząc na coraz większe rynki, bo w tej chwili właśnie planujemy taką ekspansję już na Europę, no to tu może się pojawić więcej regulacji i wydaje mi się, że tutaj nieuniknione będzie, żeby zatrudnić jeszcze kilka osób. Ja bym wyrzucił do kosza wszystkie regulacje, takie, które powodują zamieszanie dla wszystkich mikroprzedsiębiorców. Nie jesteśmy wielkimi koncernami i nie powinniśmy mieć tych samych uwarunkowań, jak mają wielkie koncerny. Te wszystkie rzeczy powinny być 1000 razy prostsze, nie powinno być wielu regulacji, bo to nam wtedy by pozwoliło na normalne funkcjonowanie. Co więcej, zamieszanie pod kątem rzeczy prawnych i księgowych to już jest w ogóle kosmos, czyli na ten moment nie bylibyśmy w stanie samodzielnie prowadzić, a tak powinno to się odbywać w przypadku jednoosobowej działalności gospodarczej, a nie zatrudniać do tego kancelarię, która ma obliczać, czy do połowy roku i od połowy roku jak się będziemy rozliczać i czy może na koniec roku jeszcze coś się zmieni, bo nikt tego tak naprawdę nie wie, więc wyrzucając wszystkie jakieś skomplikowane regulacje, ułatwiłoby się nam naprawdę życie. Chcielibyśmy naprawdę mocno zawojować na rynku lodowym pod tym kątem, żeby pokazać wszystkim, że lody mogą być naprawdę bardzo ciekawym produktem, który nie musi się opierać na proszkach, na chemii, tylko może być oparty o naturalne składniki i wcale nie musi być to droższe, bo takie lody są tańsze. Więc to jest taki nasz główny cel, żeby wpłynąć na ten rynek, który jest w tej chwili i pokazać wszystkim, że projektowanie lodów wcale nie jest trudne, a co za tym idzie, żeby w większości miast w Polsce były lody takie, jak projektujemy my.